Halo, halo, jak co wieczór witam w programie Podróże z zagadkami. Moi drodzy, ruszamy, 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 wygrywamy nagrody. Już w tym momencie możecie zaczynać dzwonić, ponieważ ja w tym momencie wyjaśniam, na czym polega zagadka. Kochani, szukamy nazwy państwa kończącej się na litery I A. Nazwa państwa na I A. W kopercie jest prawidłowe rozwiązanie. Jeżeli znasz takie państwo, którego nazwa kończy się na I A, dzwoń. Witam cię gorąco i serdecznie, jak masz na imię?
Halo, Piotrek, Piotrek.
Witam cię, Piotrze. Powiedz mi, jakie znasz państwo kończące się na I A?
Ja znam dużo. Brazylia może być?
Brazylia. Może być Brazylia, ale to nie jest dobra odpowiedź. Niestety, oczywiście twoją odpowiedź notuję sobie na tablicy. Brazylia, Brazylia. To nie jest Brazylia. Skupiamy się nieco bliżej naszego kraju, czyli szukamy w Europie. Znane europejskie państwo, którego nazwa kończy się na I A. I kto w takim razie zna takie państwo? Kto wie, jakie to może być państwo? Witam cię, jak masz na imię?
Dzień dobry, Kazimierz.
Kazimierzu, witam cię serdecznie. Powiedz, jakie, jakie znasz europejskie państwo kończące się na I A?
Hiszpania.
Hiszpania! Świetnie, ponieważ Hiszpania jest w Europie, ale niestety to nie jest dobra odpowiedź i na tym polega problem. Hiszpania. Elegancko, to jeszcze H poprawię. Moi drodzy, jakie jeszcze państwa znamy, europejskie państwa, które kończą się na I A? Bliżej Polski, szukajmy bliżej Polski. Kto mi powie, jakie jeszcze inne państwo, ale zdecydowanie bliżej Polski kończy się na I A? Witam cię w programie Podróże z zagadkami. Jak masz na imię?
Michał.
Michale, powiedz mi, jakie znasz państwo kończące się na I A?
Holandia.
Holandia! Świetnie, Holandia kończy się na I A, ale niestety Holandia to nie jest dobra odpowiedź. Holandia, Holandia. Moi drodzy, trop jest niezły, ponieważ Holandia znajduje się bardzo blisko tego kraju, którego nazwę mam w kopercie. Kto w takim razie będzie wiedział, co to za kraj? Ojczyzna klocków Lego, ojczyzna samego Hansa Christiana Andersena. Kto mi w takim razie powie, co to za państwo? Ja teraz oczekuję tylko poprawnej odpowiedzi. Ostatnia osoba. Ostatnia osoba i kończymy program. Kończymy program oczywiście zwycięstwem, wielkim zwycięstwem. Właśnie ty pewnie wygrasz te pieniądze. Jak masz na imię? Halo, halo.
Artur.
Arturze, powiedz mi, jak brzmi prawidłowa odpowiedź?
Oczywiście Dania.
Oczywiście, że Dania, tak jest! Bardzo proszę, to jest prawidłowa odpowiedź. Dania. Tysiąc złotych w tym nale- momencie należy do ciebie. Gratuluję ci gorąco i serdecznie. Yy, ja żegnam się z wami, spotykamy się następnej nocy w programie Podróże z zagadkami.